Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Z tej strony Rabus. Dzisiaj witam was w kolejnej gierce z moim widzem. Możecie się przywitać.
No, witam was ponownie.
<laughs> No, będziemy sobie grać taką fajną mapę. Też z W G ją nagrywał.
Wow.
Może teraz się wam pokręci trochę w mózgu. Tylko się pieprznę.
No i mi się już pokręciło.
O.
Serio.
Dobra. To pierwsza runda się, znaczy no, dwa zero jest, ale pierwsza runda się jakby co nie liczy.
No. A jakoś to nadrabię.
Hmm.
Co teraz będzie? Re rewolwer? Nie. Mac siedem.
Nie ma. Kurde, to przegram. O nie. Znasz tą mapę?
O. Nie.
To dobrze.
O. O kurde.
<laughs> Jak myślisz, gdzie jestem?
Nie wiem, nade mną pewnie. No, tak myślę. Mm-hmm. Akacz? Nie, bizon.
Wizon. Miałem właśnie kiedyś tego skina. Znowu tu. Widziałem cię.
Ja też.
Kurde, słychać coś. Kurde, no nie.
No.
Czekajcie, sobie ustawię inaczej trochę. Hmm. T S A.
O!
Dobra, słychać mnie?
Tak, tak. Mac siedem.
Dobra.
Nie? A nie. B dziewięć.
M P dziewięć.
Ja lubię tym grać.
Szkoda, że skinów do tego nie dałem.
Wow.
Ale się wysoko, wysoko się skacze.
Nie z tej strony. Wow.
Dostałeś?
No, trzydzieści H P.
Ech, ja dziewięćdziesiąt cztery mam. Kurde, ile ty jeszcze masz?
Wiecie. <laughs> Jaki headshot.
Wow, piętnaście H P.
Kurde. Te, te mapki fajnie są zrobione. Z pomysłem.
I co to będzie? Glock.
Tak. Nie.
Nie, kosa. Kosa.
<laughs> Nóż.
O nie.
Na tej mapie jeszcze. Ja na kosy słaby jestem. Widziałeś mnie?
No.
Nie.
<laughs> Jak to nie wygląda. Chodź tutaj.
Nie.
No hej, no to...
Kurde, ale żebym się wystraszył.
Ale zadałeś mi pięćdziesiąt pięć.
Zadałeś mi trochę. Na siedemdziesiąt dziewięć. <laughs> Jest!
Ajajaj.
dwadzieścia cztery H P.
Tak?
Ale fuks.
No.
Dobra, teraz ja do Terro pójdę. Jest.
No nawet spoko. E, znów wygrałem, nice.
Dobra.
<laughs> Znaczy wygrałem pierwszy.
<laughs> Ciekawe, co to będzie.
Fajnego. O nie.
Rewol... A nie ma. No znowu.
Nie, Mac. <laughs>
O kurde, ta mapa fajna całkiem.
Lol. Kto to jest? E, ja nie wiem. Można spać? Nie chyba.
Da się chyba. Kurde. Ale ci zadałem.
No, trochę tak. A można?
trzydzieści sześć.
Czekaj, zobaczę. Nie.
Nie, da się, no bo chyba popełnisz samobójstwo. Wtedy.
C Z K? Nie, re rewolwer.
Rewolwer.
Czekaj.
W ogóle to możecie zauważyć, że na tym serwerze jest włączony bunny hop. Tutaj da się fajnie skakać. Można też się chyba nauczyć bunny hopa.
Dobra, jestem.
Dobra.
Ja z tego nie lubię strzelać.
Też.
Dobra, ja uciekam.
Wow.
Laga miałem jakiegoś małego.
Dostałeś?
Nie.
Wow.
Plecy?
No, znaczy, wiesz, tak.
Odwróciłem się. Dobra, może jeszcze to wygram. W co wątpię.
No, co to będzie? U S P?
Nie.
Nie.
Pompa.
Niedobrze.
Znowu to.
No.
Widziałem cię. Prawie byś we mnie trafił.
Tak?
No.
O nie. O, dos...
Tutaj nie widać prawie mojego celownika, ja mam czerwony.
O, siedemdziesiąt pięć H P mam.
Ja mam pięćdziesiąt. Sekund. Chyba już tego <laughs> nie wyrównam.
O, no.
Czy no. Czy nie wyprzedzę.
O, masz skina do tego.
No, jakiegoś tam za dwa centy. Chyba.
Chyba punkt meczowy teraz. No. Kaut?
No dobra.
Tak.
No ten skin mi się podoba. No ja do tego mam pazury, a ja nie mogę.
O nie.
Dobra, muszę coś ugrać.
Nie.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Przed chwilą miałem cię na celowniku. No gdzieś strzeliłeś chyba.
No.
Ja, ej, popatrzcie w górę.
Lol.
Jakie dziwne.
Ładuj, przeładowuj.
No i znikłeś. Ja nie mogę.
No scope. Ja same no scope'y. A w dwóch czy w jednym? Nie, pewnie w dwóch.
Ten, ten gościu chyba ma nawet Twittera, no bo ja takie dziwne wiadomości wysyłam. Też czasami są takie wiadomości o jego Twitterze chyba.
Skar?
Na czacie.
Nie.
No tutaj ja też mam skina.
A.
A tutaj Twitch, T V, Joszok. Jakiś, jakiś tam. Jest. Jesteś? Nie ma. <laughs> Gdzieś się uciekł. Neta mu chyba wywaliło. Na tyle z tego odcinka. Z moim widzem, jeśli chcecie więcej, to zostawcie tak z sześć łapeczek i kolejny odcinek nagrywam z jakimś kolejnym widzem. Zobaczymy, jak to to będzie tym razem. O, N E jeden Z pisze, burzę ma. Neta mu przerwało. Dlatego nie mogliśmy dokończyć meczu. No ale no co zrobić? Jeśli burza jest, no to nic nie poradzimy na to, nie? Więc ja się z wami żegnam. Siemano.